Argentyna znowu trafiła na Niemcy. De Paul! Rzut bramkowy dla Niemiec, niewiele brakło. Teraz kontra reprezentacji naszych zachodnich sąsiadów. Gündogan do Wernera, Werner, ale bardzo łatwy do obrony strzał dla Musso. Molina, Paulo Dybala, Leo Messi, Rodriguez, Martinez, De Paul po ziemi, ale do nikogo. Neuer rozpocznie akcję Niemców, Süle, Rüdiger. Spokojnie rozgrywają piłkę na własnej połowie boiska Niemcy, Gosens, Rüdiger, lewą stroną boiska. Chyba zbyt asekuracyjnie, zbyt zachowawczo grają Niemcy, aby tutaj coś zdobyć, ale Kai Havertz i słupek. Odbita jeszcze piłka od jednego z Niemców, ale nie trafiła do bramki. De Paul, Paulo Dybala. Ocampos, Ocampos, bohater tych mistrzostw, jeśli chodzi o Argentynę. Dobiega do piłki Acuña. Wycofanie do Romero, poczekał, rozejrzał się Martinez i Ocampos! Ale niestety był spalony. Abdulaziz Mohammadi pokazuje, że jednak to był spalony, że jednak nie będzie uznana bramka dla Argentyny, a więc wciąż zero do zera. sześćdziesiąta minuta spotkania. Otamendi, Rodriguez, Molina. Prawą stroną boiska teraz Argentyńczycy. Dybala z ładnym zwodem, ale niestety, jak widzimy, przejęcie przez Niemców. Gosens. Gnabry. I Gündogan ponad obrońcami Argentyny. Gosens, Serge Gnabry. I jednak Thomas Müller, sześćdziesiąta pierwsza minuta. Tym razem nie było spalonego, jak w przypadku Argentyny. Piłkarzem meczu Robin Gosens, natomiast doskonała postawa również w przypadku Thomasa Müllera, Joshua Kimmicha, Manuela Neuera czy Niklasa Süle. Niestety Argentyńczycy kończą swój udział na mundialu już na jednej ósmej finału, no ale cóż, któraś z tych bardzo mocnych drużyn, któraś z tych drużyn, które będą walczyć o mistrzostwo na tym mundialu, musiała odpaść już w jednej ósmej finału. Argentyńczycy dzisiaj zdecydowanie słabsi od Niemców, chociaż celnych strzałów mieli podobną ilość, to jednak były to strzały dużo słabszej jakości, co można po wskaźniku expected goals zauważyć. Najlepszym z Argentyńczyków Rodrigo de Paul, nie błysnął Lionel Messi, nie błysnął również Lautaro Martinez, który do tej pory prezentował się doskonale, a także Lucas Ocampos dzisiaj de facto najsłabszym z Argentyńczyków, chociaż do tej pory był numerem dwa po Martinezie. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne spotkania.